Widzowie, jakby ja was witam serdecznie. Nie wiem, co się tutaj dzieje właśnie. Widzowie, nie wiem, ja tutaj sobie płynę na te statki, znaczy nie na te statki, tylko nad ten, ała, nad, jak to się nazywa, na tego smoka, co nie? I nagle mnie coś porywa, dosłownie no było tak, jak to widzieliście. A, nie! Yo, prawie umarliśmy. Jakby ja nie wiem, co to miało być. Ale syreny mnie, słuchajcie, jakoś tak zabrały. I ja nie wiem, co to miało być, naprawdę, to jest jakaś syrena, kurde, co to było, widzowie, na serio nie mam pojęcia, tam jest skrzynka. A bo to nie jest skrzynka, to jest takie coś, wiecie co. Jakby witam serdecznie wszystkich w nowym odcinku, słuchajcie, koniecznie stawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. I co? I ogólnie to, <laughs> nie wiem, to jest takie śmieszne rozpoczęcie odcinka, ponieważ nie wiedziałam za bardzo, co się dzieje i stwierdziłam, że dobra, ja muszę po prostu włączyć nagrywanie, ponieważ to jest śmieszne, to jest mocne. I co? I tu są jakaś wyspa syren. Never mind, okej, tam mamy naszą łódkę. Kurczę, dobra, lecimy w tą łódkę, albo dobra, wiecie co, albo dobra, lecimy, nieważne. Bo jakby, jak już mnie te syreny porwały, to stwierdziłam, że po drodze ja mam statek, więc jeszcze, słuchajcie, na smoki nie ruszamy. Zrobimy to, mam nadzieję, w następnym odcinku, a dzisiaj o godzinie 17 na tym kanale jest live, także koniecznie wbijajcie, ustawcie sobie budziki, wysyłajcie mi to na Instagramie, jeżeli wyślecie mi na Instagramie, że o godzinie 17 ten, macie, wiecie, ustawiony budzik, że będzie live u mnie, to postaram się wejść na wasz profil, zrobię co w mojej mocy, także no, tak myślę, że z pół godzinki, godzinkę będę na tym Instagramie to ogarniać, ale czekajcie, nie w tamtą stronę, tylko w tamtą stronę, bo lecimy na statek. Bo tam jest statek i słuchajcie, stwierdziłam, że ja go muszę zwiedzić. Także lecimy i może potem, jak nam jeszcze starczy czasu, to skoczymy sobie na, nie na pająki, dlaczego powiedziałam pająki? Znaczy chciałam powiedzieć pająki, na <laughs> smoki. Ale jak widzicie, no ja tutaj po drodze, słuchajcie, jak tak sobie płynęłam, no to jak widzicie, no minęłam statek, to sobie mówię, dobra, zaznaczę go, bo może tutaj będzie coś ciekawego. No ale z racji tego, że, no, że możemy, to sobie, słuchajcie, pójdźmy na razie na ten statek, żeby to było nasze takie, wiecie, takie, no na spokojnie po prostu, myślę, że statek będzie łatwiejszy niż smoki, a ja tutaj muszę sobie troszeczkę jakby, wiecie, no ogarnąć i troszeczkę potrenować. Co to jest? Mogę to otworzyć albo co? Ej, oddajcie mi to. Nie wiem, co to... Wiedziałam, że mam to otworzyć. Ja to po prostu czułam. To jest... Nie wiem, czy mogę to w inny sposób otworzyć, bo nie umiem. Ale okej. Jakby tu jest strasznie dużo niepotrzebnych itemków, więc ja tego nie będę zbierać, co nie? Takiego czegoś właśnie, bo no bez sensu, po co mi to jest. Także wolę to sobie zostawić. Te barrel to sobie zostawię, duct tape, nie wiem, co to jest, ale dobra. Widzę, że tutaj są jakieś zombiaczki. Hi! Okej, zabijemy go sobie. O ile damy radę. Dobra, czekajcie, może przejdźmy się tamtędy. Znowu mam jakiegoś haste'a i w ogóle wszystko najlepsze. Co jest? Czemu to jest jakiś dziwny ten?
Klątwa znikania? Nie wiem, co jest knockback 4, to sobie zabierzemy. Nie wiem, co to też jest, ale też sobie zabiorę. Lubię brać rzeczy, które nie wiem, co to są. A tutaj mamy dużo manuskryptów i tych scrolli, ale jakby nie wiem, czy to jest nam na tyle potrzebne, co nie? Czy ja tutaj mogę sobie zobaczyć, co tutaj jest? Czemu mam klątwę znikania? Boję się, że to jakoś może na mnie wpłynąć, na moje samopoczucie i przez to będziemy się czuć słabo, czy coś takiego. Ale mam nadzieję, że nic się takiego nie stanie. No ja sobie to odłożę. W ogóle wszystkie itemy sobie odłożę, które nam na ten moment się nie przydadzą. Bo bez sensu, że je będziemy mieć. A tak to wiecie, tylko miejsce zajmują nam w skrzyneczce. Czy możemy wejść na górę? W ogóle myślę, że to będą jacyś piraci i tak dalej, a tutaj w sumie jest całkiem cisza i całkiem spokój. Wiem, że muszę tam iść na dół, ale to się, słuchajcie, ogarnie. Jest tutaj coś? Ajaj, kapitanie! Góra lodowa na 12. <laughs> Nie no. Tam mamy, słuchajcie... Nie, to jest tam, gdzie jest? Tutaj jest, słuchajcie, ten miejsce trzech śmierci, gdzie sobie przejdziemy. Dobra, musimy szybko zejść. I jak mam tutaj przejść? Tędy, tak? Dobra, no to lecimy. Ała, ała. Okej, dużo, dużo tu jest, widzę, że ziomeczków. Bardzo dużo. Tego się w sumie nie spodziewałam, <laughs> że będzie aż taki szał ciał. Okej, na spokojnie sobie tutaj zabijamy. Nie ma w sumie aż tak trudno. Czekajcie, tutaj muszę sobie zostawić. Ała, ile tu jest w ogóle zombie i szkieletów i wszystkiego. Masakra. Czemu tego tak dużo jest tutaj? Myślałam, że to będą jacyś piraci, a nie. W sumie słabo dosyć, bo wiecie, no ja na serio jakby liczyłam tutaj na piratów, a nie na ten randomowych, jakieś randomowe potworki. Nie wiem, czy mnie słyszycie w ogóle, bo jest strasznie głośno z tego, co widzę. O nie, szybko, szybko, szybko. Także, no mam nadzieję, że słyszeliście mnie przez ten cały czas. Dobra, gin zombie, gin też kolejny zombie. No, czemu one się tutaj respią? Skąd? Skąd? Skąd się one respią, powiedzcie mi. Tu jest gdzieś na pewno ten. Wiedziałam, wiedziałam. Ale w ogóle jaki fart, że to rozkopaliśmy, mamy blok emeraldu. Okej. I jeszcze tutaj były skrzynki. Czy jest jakiś jeszcze ten? Nie. Okej. No nie, no tutaj się znowu coś, słuchajcie, respi skądś. Ale skąd? Nie, tutaj też nie. Z góry? Jak to z góry? A wiecie co, mnie to nie interesuje. Okej, tam faktycznie mnie to nie interesuje. Ja sobie tutaj, słuchajcie, zabiorę na spokojnie wszystko. Firebomb, to sobie zabierze, to się może przydać. To znowu jest ten, to coś, ale nie wiem, co to jest, więc możemy w sumie... Możemy tego wykorzystać tak trochę. Tutaj coś mamy w tych dispenserach? Chyba nie. Chyba nie mamy nic. A tutaj jakbyśmy na przykład to ten... Uuu, wiedziałam, ale jestem mistrzem w tym. Jakby ja wiem wszystko, widzowie, gdzie co i co i jak będzie. Okej, troszeczkę rozkopiemy sobie ten statek, bo muszę sprawdzić, czy tutaj coś nie ma jeszcze ukrytego, ale chyba nie. Jeżeli wiecie, czy jest tutaj coś ukryte, to możecie dawać znać w komentarzach. Oj, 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 oj. Ale tutaj się ten... Dobra, widzę, że jest... Powiem wam, że najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie oni mają ten respa. Gdzieś pewnie, kurde, w środku schowanego. Tutaj? Ta, wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Przede mną się nie ukryjecie, przede mną się nikt nie ukryje, dobra. Ale mogą mnie teraz zabić, muszę uważać. Uff, o nie, ale...
Yo! Pół serca, pół serca, pół serca, pół serca, pół serca, nie! Widzowie, ale to było po prostu taki fart, ja tego to ja, że ja to przeżyłam. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, nie na spokojnie, niespokojnie, bardzo niespokojnie, bardzo niespokojnie, bardzo niespokojnie, widzowie. Mam jedno serduszko. Kurde, ja nie chcę umierać, naprawdę jakby nie chcę mi się po prostu wracać, co nie wiecie, o co chodzi. Szybko. Nie, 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 zostaw mnie. Dobra, okej, ogarnęliśmy, ogarnęliśmy. Niech on mnie wypchnie za burtę, kurde. Jak mam wyjść za burtę? Jak mam zostać wypchnięta? Stąd się nie da wyjść. Dziękuję, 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 dziękuję. Właśnie, słuchajcie, uratował mi ten szkielet życie. Elo, Eluwina, uciekamy stąd, widzowie, po prostu lecimy. Ała, jeszcze mi w moją tą uderza. Ja pierniczę, to było ultra trudne. Myślałam, że będzie to znacznie łatwiejsze. Nie dość, że jakieś syreny porwały, to potem jeszcze, słuchajcie, ci piraci. To było mocne, to było bardzo mocne. Okej, ważne jest to, że żyjemy. Chociaż brakło tyle, słuchajcie, mieliśmy 2 razy albo 3 razy pół serduszka, także to było przerąbane, naprawdę było przerąbane, ale uciekamy stąd. Nigdy więcej już na tych piratów nie idę, tam jest po prostu dużo spawnerów, ja nie wiedziałam, że jest tyle spawnerów, jakby no... Było ciężko. Po prostu było bardzo, bardzo ciężko. Ale słuchajcie, przynajmniej jesteśmy bardzo blisko smoków, jesteśmy teraz już totalnie wyszkoleni. Mam nadzieję, że mam wszystkie, słuchajcie, itemy ogarnięte. I co? No ja myślę, że słuchajcie, jesteśmy przygotowani na tego smoka. Także koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo ten smok wydaje mi się, że no może być ciężki, ale mam nadzieję, że damy radę, także słuchajcie, mam nadzieję, że łapkujecie. Pamiętajcie, że o 17 dzisiaj jest live, tak tylko przypomnę. Na głównym kanale też będę o tym mówić. Ale no serio, miło by było, gdybyście byli, bo zależy mi na tym po prostu bardzo. Mam nadzieję, że to jest tutaj, ale ja coś tak, no wiem, że to jest tutaj. Ja pierniczę, ja już jestem, tak się boję, że ja umrę po prostu. Tak się boję, widzowie. Ja pierniczę, ja pierniczę. Okej, to jest to miejsce. To jest zdecydowanie to miejsce. Mi już tak serce bije, bo po prostu ja wiem, że będzie ciężko. <sighs> Okej, damy radę. Musimy dać radę. Okej, widzę, że to są jakieś latają jeszcze wielkie ten. Nie wiem, co to jest. Ja muszę najpierw się, słuchajcie, ogarnąć i wyrzucać rzeczy, które mi się nie przydadzą. A jest takich sporo. Okej, nie wiem, po co mi są niektóre rzeczy. No dobra, zabierzmy sobie to i teraz wywalmy to, co nam się nie przyda na pewno. Bo mamy dosyć takich rzeczy sporo. Nie wiem, co to jest w ogóle, nie wiem, to tak samo. To jest firebomb, więc to możemy sobie chyba rzucić i to się nam może przyda, zobaczymy. I co? No i co? I idziemy na smoka, widzowie. To jest gdzieś w tamtym kierunku chyba. Nie wiem, czy one mi mogą coś zrobić, czy nie. Zaraz się okaże wszystko. O nie. O nie, o nie, o nie, on tam już jest, ja już się boję, widzowie. Dobra, wiecie co? Tak jak powiedziałam, w następnym odcinku tam się przejdziemy. Sorry, że taki krótki. Myślałam, że dłużej nam zejdzie, po prostu, wiecie.
Myślałam, że ona mnie idzie zabić czy coś. Myślałam, że nam dłużej po prostu zejdzie to na statku. W każdym razie do zobaczenia, widzimy się jutro. Łapkujcie, subskrybujcie i ten. O 15:30 będziemy, słuchajcie, walczyć ze smokiem. Także mam nadzieję, że damy radę. On tam gdzieś tam, słuchajcie, sobie lata. Chociaż to chyba nie jest smok, tylko ten dobry ziomeczek. W każdym razie łapkujcie, subskrybujcie, do zobaczenia i pamiętajcie 17 live, także widzimy się o 17 na live streamie. Pa, pa!